Posiekaj cebulę. Na patelni rozgrzej masło i usmaż tą cebulę. Dodaj kaszankę, smaż razem. Dopraw pieprzem i solą, jeśli potrzeba. Zabieraj, niech ostygnie. W tym czasie zrobimy ciasto. Do mąki wlej wodę i dodaj sól. I wyrób to ciasto. I zagniataj kilka minut, aż będzie takie fajne, elastyczne. Zawiń w folię i odstaw na jakieś dwadzieścia minut. Zabieraj i rozwałkuj. I wycinaj z niego kółka. Nakładaj farsz i składaj pierogi, tak jak widzisz. Ja jak zawsze jeszcze zaplatam warkocz, element niekonieczny, ale dzięki temu nic się nie rozpada. W garnku zagotuj i osól wodę. I wrzucaj pierogi, na początku mieszając, żeby nie przywarły. I gotuj je kilka minut od wypłynięcia. I zabieraj. I masz! Na cały film zapraszam na kanał.